Dzień dobry, Pani Wójt.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziękuję bardzo, że znalazła Pani chwilę czasu, żeby z nami porozmawiać. A nazbierało się, myślę, że sporo ciekawych tematów i myślę, że będzie możliwość przedstawienia naszym mieszkańcom, mieszkańcom gminy Lesznowola, tej całej sytuacji, która wokół Pani się w tej chwili dzieje. Na pewno jest to bardzo trudny czas, okres dla Pani.
Z przyjemnością się do tego odniosę. Oczywiście czas jest trudny, ale jestem bardzo dzielną osobą, ponieważ moją siłą są moi mieszkańcy, którzy mnie fantastycznie wspierają i to oni tak naprawdę są moją energią. I już na dzień dobry pragnę im za to z całego serca podziękować i bardzo serdecznie pozdrowić.
Pani Wójt, kilka tygodni temu w Sądzie Okręgowym w Warszawie był wyrok skazujący Panią. Proszę coś nam wytłumaczyć, jak do tego doszło, dlaczego to w ogóle taka sytuacja miała miejsce.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, to był wyrok pierwszej instancji, który stwierdził moją winę w różnych kwestiach. Szanuję ten wyrok, natomiast absolutnie się z nim nie zgadzam. Ze względu oczywiście na tak zwaną ostrożność procesową nie chciałabym się odnosić do treści tego wyroku, natomiast z wielką przyjemnością odniosę się do wszystkich tych kwestii po zakończeniu postępowania w drugiej instancji, czyli w sądzie apelacyjnym. Wyrok pierwszoinstancyjny, co jest oczywistością dla wszystkich Państwa, jest wyrokiem nieprawomocnym. Czekam aktualnie na pisemne uzasadnienie wyroku i oczywiście będę składała apelację.
Pani Wójt, sąd w uzasadnieniu ustnym wskazał, że Pani jest dobrym gospodarzem, a jednocześnie uznał Panią winną. Jak to się ma, jak Pani to ocenia?
Trudno jest mnie odnosić się do tej konkluzji, ponieważ tak naprawdę należałoby zapytać sąd. Oczywiście istotnie tak było, że z jednej strony sąd mnie uznał za winną, z drugiej strony też pozwolił sobie powiedzieć kilka bardzo ważnych dla mnie słów dotyczących tego, kim jestem i w jaki sposób na przestrzeni lat zarządzałam gminą i jak jest postrzegana gmina Lesznowola pod moim skromnym kierownictwem.
Pani Wójt, oczywiście 20 lat, które Pani już jest wójtem gminy Leszno, 23, nawet 23, no świadczy też o tym, że jest Pani dobrym gospodarzem.
23 prawie.
Ma Pani na pewno bardzo duże poparcie wśród mieszkańców i wśród osób, które z Panią współpracują. Ale wśród tych osób, znaczy mieszkańców, też jest duża ilość osób, które Panią krytykują, które Panią na każdym kroku próbują zdyskredytować to, co Pani robi. Jak Pani to oceni?
Odnoszę się do opinii pod moim adresem z wielkim szacunkiem. Oczywiście zawsze prezentowałam taki pogląd i nadal go prezentuję, że krytyka absolutnie jest niezbędna, zwłaszcza kiedy zarządza się gminą czy miastem. Nie wolno być skazanym wyłącznie na tych Państwa mieszkańców, którzy oceniają wyłącznie pozytywnie, bo nikt z nas nie jest doskonały. Powinniśmy dążyć do doskonałości, natomiast myślę, że nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Natomiast za krytykę konstruktywną bardzo dziękuję, bo ona jest zawsze takim elementem kreatywności, analizy naszych wspólnych samorządowych działań. Natomiast jeśli chodzi o krytykę, która nie jest merytoryczna, to się do niej nie odnoszę i nigdy się nie odnosiłam. Nasi mieszkańcy, ci, którzy krytykują wszystko bez względu na to, co samorząd zrobi, mają prawo do takiego stanowiska, takiej postawy. Myślę, że gdyby tę energię skierowali na jakieś pozytywne drogi, pozytywne ścieżki, to mieliby zdecydowanie większą satysfakcję, na pewno inną, ale większą niż tę, którą posiadają, kiedy krytykują totalnie wszystko. I więcej nie będę na ten temat się wypowiadać.
Właśnie, to jest kilka nazwisk, które się przewijają w przestrzeni publicznej, które praktycznie co by Pani nie zrobiła, zawsze to skrytykują. Czy Pani ich dopadła?
Niczym. Nigdy nie miałam żadnych relacji, które byłyby relacjami negatywnymi, więc nie umiem na to pytanie absolutnie odpowiedzieć. Myślę, że na to pytanie odpowiedzą właśnie te osoby, jeżeli potrafią odpowiedzieć. Natomiast myślę, że każdemu wolno kochać, w cudzysłowie.
Ale jest Pani krytykowana praktycznie za wszystko. Za wodę, za ścieki, za wywóz właśnie nieczystości, za nietrafione inwestycje. To są właśnie te słowa krytyczne tych kilku dosłownie osób. A z drugiej strony większość po raz czwarty Pani zaufała i też po raz szósty, przepraszam bardzo, po raz szósty Pani zaufała i to właściwie w pierwszej turze Pani osiągnęła tak duży sukces, że właściwie trudno tu się odnosić do tego, co te kilka osób mówi.
Po raz szósty. Tak.
Dlaczego tak jest?
Myślę, że może powinnam zaprosić tych Państwa do wystartowania w wyborach samorządowych, bo to jest chyba najlepsze dla nich rozwiązanie. Przekonanie mieszkańców do swoich pomysłów i do swojej krytyki i wygranie wyborów na wójta czy na radnego. Więc myślę, że tak, osoby odpowiedzialne, które rzeczywiście widzą pewne niewłaściwe decyzje, no w ten sposób powinny się do tego odnieść. Natomiast w tej sytuacji nie ma takiej postawy, nie ma takich inicjatyw, tylko jest krytyka dla krytyki. I raz jeszcze podkreślam, że nie będę tego komentować, bo nie zniżam się do takiego poziomu.
Próbowali już w ostatnich wyborach dostać się do władzy, no i nie udało się.
No więc właśnie, myślę, że to jest najlepsze świadectwo, które potwierdza, w jaki sposób tego typu postawa jest odbierana przez naszych mieszkańców.
Pani Wójt, wróćmy jeszcze do tego wyroku, który miał miejsce w kwietniu. Taka sprawa, tam głównie chodziło o stworzenie tak zwanej pozornej umowy z jedną z firm z Wólki Kosowskiej, przepraszam. Proszę tak w kilku zdaniach powiedzieć, dlaczego w ogóle taka umowa została stworzona i jaki był cel stworzenia tego.
Oczywiście nie zgadzam się z takim twierdzeniem, że to była pozorna umowa. To była umowa realna, rzeczywista, zawarta przed notariuszem. Była to umowa przedwstępna, która określała pewne zobowiązania wzajemne stron. Te zobowiązania miały określony termin realizacji i po wykonaniu tych zobowiązań miało dojść do zawarcia umowy przyrzeczonej.
My jako gmina spełniliśmy wszystkie warunki tej umowy, z wyjątkiem jednego, który leżał po stronie gminy Lesznowola, aczkolwiek nie był spowodowany bezpośrednią winą gminy Lesznowola, ponieważ jednym z warunków było dokonanie wpisu w Księdze Wieczystej o podziale nieruchomości, które były przedmiotem umowy dzierżawy. Niestety nie doszło do tego wpisu z przyczyn obiektywnych, ponieważ księga wieczysta, w której miało dojść do wpisu tych nieruchomości, była nieobecna w sądzie rejonowym w Piasecznie, w Wydziale Ksiąg Wieczystych, bowiem była ona wypożyczona do innego sądu dla celów innego postępowania. W związku z powyższym nie dokonano tego wpisu nieruchomości w terminie określonym w umowie przedwstępnym, a był to jeden z warunków zawarcia umowy przyrzeczonej. I nasz partner umowy, kiedy dowiedział się w sądzie, że te działki nie są wpisane do księgi wieczystej, zażądał zwrotu czynszu dzierżawnego wraz z odsetkami za ten okres czasu, od którego te środki finansowe wpłynęły na konto budżetu gminy. Zresztą taki zapis był zawarty w umowie przedwstępnej, notarialnej, podkreślam. W związku z powyższym mieliśmy obowiązek dokonania zwrotu czynszu wraz z odsetkami, ponieważ co prawda ta przyczyna niewpisania nie była bezpośrednią przyczyną spowodowaną przez gminę Lesznowola, jednakże leżała po stronie gminy Lesznowola, bo taki był zapis w akcie notarialnym.
I z tego zapisu i z tej wyszedł chyba ten wyrok i też 1 300 000, które fizycznie pani jako wójt fizycznie ma spłacić, bo gmina poniosła te koszty, ale sąd panią za to skazał.
Tak, takie jest ryzyko organu wykonawczego, że za wszystkie decyzje odpowiedzialność ponosi organ wykonawczy, czyli wójt, burmistrz i prezydent. Dlatego nie zgadzam się z tym zarzutem i stąd będzie moja apelacja.
No właśnie, ale przecież oprócz pani to jest jeszcze Rada Gminy, tak? Jest prawnik gminy i oni nie zwrócili uwagi, że to może się tak skończyć.
Szanowny Panie Prezesie, oczywiście takie decyzje jak obrót nieruchomościami na okres dłuższy niż 3 lata wymagają uchwały Rady Gminy. I w tym przypadku oczywiście taka uchwała została podjęta przez Radę Gminy o bezprzetargowym oddaniu w dzierżawę tych nieruchomości, a ja jako organ wykonawczy mam obowiązek wykonywania uchwał Rady Gminy i wszystkie te czynności, które leżą po stronie wójta, po stronie organu wykonawczego, wykonałam w najlepszej wierze i z przeświadczeniem, że wykonałam je zgodnie z prawem.
Wydaje mi się, że chyba nawet Pani nie byłaby w stanie oddać 1 300 000 zł, bo nie wiadomo skąd by trzeba było wziąć te pieniądze.
Szanowny Panie Prezesie, tak jak powiedziałam na początku, z ostrożności procesowej nie chciałabym komentować wyroku sądu, ale zapewniam Pana, że po wyroku sądu apelacyjnego, bez względu na to, jakie będzie rozstrzygnięcie, oczywiście odpowiem w szczegółach na wszystkie Pana pytania.
Rozumiem. <laughs> Okej. Pani Wójt, a to spektakularne zatrzymanie w 2019 roku było dużym szokiem, nie tylko na pewno dla Pani, ale też i dla najbliższych, i dla całej społeczności, chyba takiej lokalnej. Jak Pani to z perspektywy czasu ocenia, jak Pani to przeżyła już na chłodno? Proszę powiedzieć, bo to w dalszym ciągu szokuje.
Był to szok oczywiście dla mnie i dla moich bliskich, dla mieszkańców gminy, ale myślę, że też samorządowców w całej Polsce, ponieważ no, samorządowcy się znają, współpracują, wymieniają się doświadczeniami. Gmina Lesznowola bardzo dynamicznie się rozwija, jest gminą rozpoznawalną w Polsce. W związku z tym to było przeżycie niezwykłe i nie chciałabym wracać do tej traumy. Ta trauma mi ciągle towarzyszy, bo takich zdarzeń się nie wymazuje z pamięci ani z psychiki. Natomiast wsparcie, które każdego dnia od 2019 roku, od tego wyjątkowego w cudzysłowie dnia otrzymuję od naszych mieszkańców i ludzi z całej Polski, od samorządowców i wielu różnych osób, które mnie znają, jest naprawdę wyjątkowe i jest dla mnie niezwykle ważne i dzięki temu Umiałam poukładać sobie to wszystko w taki sposób, że jestem dzielną, jestem silną, mam nieustającą energię i z całą pewnością będę walczyć o moje dobre imię do końca, używając wszelkich dostępnych środków prawnych. Natomiast jeśli chodzi o już konkretny ten fakt zatrzymania, no to myślę, że pan prezes wie i też państwo widzowie, którzy nas oglądają, wiedzą, że to zatrzymanie zakończyło się dla mnie pozytywnie, bowiem zarówno <clears throat> przepraszam, sąd pierwszej instancji, jak i sąd drugiej instancji nie zgodził się z wnioskiem prokuratury. Dlatego tutaj jestem i mam przyjemność pana gościć.
Dostała Pani wsparcie od kolegów, koleżanek z naszego powiatu?
Oczywiście otrzymuję wsparcie również od moich kolegów i koleżanek z powiatu piaseczyńskiego w sposób indywidualny.
Mhm, czyli też wspierają Panią jako Pani Wójt, bardzo dobrze nam się rozmawia.
Tak, oczywiście.
Rzadko nam się udaje porozmawiać tak długo nawet jak dzisiaj. Na koniec proszę powiedzieć tak od siebie, co Pani dzisiaj czuje, jak Pani się dzisiaj czuje, mieszkańcom.
Bardzo dziękuję. Kolejny raz to podkreślę, że czuję się dobrze, może niedoskonale. Jestem urodzoną optymistką, mam ciągle dużo siły, dużo energii, pomimo tych trudnych chwil, które są już za mną i być może jeszcze również trudnych, które są przede mną, ale się nie poddaję. Będę na pewno walczyć do końca o moje dobre imię i o dobre imię gminy Lesznowola, którą traktuję jako swój drugi dom. Jestem pełna podziwu, naprawdę, bo to jest no, niezwykłe. Podziwu dla mieszkańców naszej gminy, dla różnorodnych środowisk, dla indywidualnych osób, dla grup osób, które mnie ogromnie wspierają. I to jest niezwykłe. Czasami mam taką refleksję, że warto było przeżyć te trudne chwile, które mam w części za sobą, bo okazuje się w takich sytuacjach naprawdę, kto jest kto. Zresztą stare porzekadło mówi, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Pragnę bardzo, bardzo gorąco podziękować tak dużej rzeszy moich przyjaciół. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, że jest ich tak dużo. Bardzo za to dziękuję.
Pani Wójt, i tym optymistycznym akcentem kończymy. Dziękuję Pani bardzo za to dzisiejsze spotkanie, za ten wywiad i liczę, że niedługo spotkamy się ponownie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo. Bardzo dziękuję. Do miłego zobaczenia.